Jak zwykle musimy czekać. Gdzie ta Masza jest? Oj, szefie, spójrz na to z innej strony. Słoneczko świeci. O, spójrz, jadą. Jadą i pojechali. Co teraz? E, nie wiem. E, no nie wiem, co ci powiedzieć, szefie. Nie wiem. Nie wiem, co będziemy robić. O, szefie, spójrz. Jajko niespodzianka. Uuu, chodź, otworzymy je. Ale nie wiem, czy możemy. Ach, przestań, otworzymy je. Dzień dobry wam. <laughs> Cześć wam, przyjaciele. Jesteśmy już. Hmm, priwiet, priwiet. No i Masza i Niedźwiedź też zawitali do nas. Czekolada, czeko, czekolada. Czekolada, widzicie te wszystkie plamy tutaj? To są plamy od czekolady. <laughs> Ponieważ na tej macie już otworzyłem z tysiąc różnych jajek. Ciągle wypada mi ta czekolada i brudzi moją matę. Ale nie szkodzi. Nie szkodzi. Mamy hipcia, do którego możemy wlać wodę, ponieważ jego ciało jest gumowe. Wlewamy wodę do niego, naciskamy i przez tą dziurkę w buzi wylatuje woda. O, głowa jest cięższa niż reszta ciała. Dlatego hipcio spada. Okej, zgadnijcie, co teraz będę robił. Jadł tą czekoladę. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. Do widzenia.